Siema. No, następny, następny żelek. Normalnie, czuję, patrzcie, to jest e, taki on, dobra.
Ale to jest, ale to jest takie mało.
Ale czekaj.
Najsłabszy.
To jest najsłabsze, więc.
Dla mnie najkwaśniejszy był ten, yy, nie,
Czerwony.
Żółty.
żółty.
Dobra, jemy, chodźcie tutaj, ustawiajcie się. Dobra, ale teraz na języku teraz nie.
Poczekaj, zaczekaj, aż będzie dwadzieścia, jak będzie minuta dwadzieścia pięć, to będzie już, dawaj.
Ej, na języku nie, bo to już piecze. Ej, na języku trzymajcie chwilę.
Ja już trzymałem.
Ja mam to na języku.
Też mam.
Patrz, pali się. Ej, lody, lody, o kurde, ej.
Idź po lody, Daniel.
Aha.
Po lody idź. Ej, naprawdę, Daniel, po lody leć.
Minuta trzydzieści musimy wytrzymać.
Ej, daj kamerę, daj widzów. Szybko, szybko, piosenkę smutną, szybko. I teraz i już.